Cztery olsztyńskie placówki edukacyjne otrzymały tytuł Złotej Szkoły w prestiżowym rankingu Perspektywy 2024. Chemik, Ekonomik, Liceum nr 2 i Liceum nr 12. O tym, jak osiąga się takie wyniki, dyrektorzy i uczniowie najlepszych szkół rozmawiali z prezydentem miasta 16 stycznia w ratuszu.
Ogromny wkład pracy, dialog, relacje, atmosfera. To powoduje, że wszystkim chce się chcieć.
Już po raz 26 czasopismo analizowało wyniki ponad 1400 liceów ogólnokształcących i ponad 1200 techników, które spełniły kryterium wejścia do rankingu. 12. liceum już po raz szósty zajęło pierwsze miejsce w województwie warmińsko-mazurskim. W skali kraju wynik także jest imponujący.
45. miejsce, czyli awans w porównaniu z rokiem ubiegłym o 4 miejsca do góry.
Nasza szkoła jest tak wysoko, bo jeśli już przychodzą tutaj dobre osoby, to my się powiedzmy sami stawiamy sobie wyższą poprzeczkę. Są czasami głosy, że właśnie jak są takie bardzo dobre szkoły, że tam jest tak zwany wyścig szczurów. Ja na przykład uważam, że u nas tego nie ma, przynajmniej w mojej klasie, nie wiem jak w innych. I właśnie ta konkurencja, rywalizacja jest bardzo zdrowa.
Podobnie mówią uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego w Olsztynie. Szkoła od wielu lat wysoko plasuje się w rankingu szkół. Tym razem zajęła drugie miejsce w naszym województwie i 132 w Polsce.
Warto powiedzieć, bo chyba nie każdy wgłębia się w algorytm, że my jesteśmy szkołą bardzo dużą. Uczy się w tej chwili w drugim liceum ponad 800 osób, a to oznacza, że nam jest szczególnie ciężko osiągnąć taki sukces, dlatego że ten algorytm działa trochę na naszą niekorzyść, ale tym bardziej cieszymy się z sukcesu.
Dyrektorzy podczas spotkania bardzo chwalili swoich uczniów, ci zaś wspaniale wypowiadali się o nauczycielach.
Nauczyciele też są wyśmienici, myślę, i tworzą też taką atmosferę, w której nie boję się przychodzić do tej szkoły i czuję się po prostu tak dobrze.
Dzięki temu, że nauczyciele są otwarci na nas i na nasze indywidualne możliwości i potrzeby, mamy tą możliwość, żeby rozwijać się we własnym tempie i we własnym zakresie i myślę, że to pozwala naszej szkole osiągnąć tak dobre wyniki.
W naszym regionie bardzo dobre wyniki osiągnęli także uczniowie 7 i 8 technikum w Olsztynie. Olsztyński Chemik uzyskał pierwsze miejsce w województwie i 52 w Polsce. Nauczyciele apelują, by rozważyć wybór właśnie takiej szkoły.
Ponieważ można po technikum również zdawać maturę, można iść na studia, można zmienić kierunek zupełnie. Wszystko można zrobić to, co w liceum, ale jest to zabezpieczenie, że mamy zawód, możemy się rozwijać albo w tym zawodzie, zupełnie innym i do tego jeszcze dobrze zarabiać.
Nasz zawód jest niezwykle ciekawy. Sama praca w laboratorium jest niezwykle odprężająca, moim zdaniem oczywiście.
No właśnie, już tutaj kierunek analityk. Tak naprawdę będziecie mieli maturę i już zawód i możecie albo go rozszerzać, albo ten kierunek zmieniać. Warto chyba iść właśnie do technikum.
Tak, jest to na pewno również pozytywnie rozpatrywane pod kątem rekrutacji do szkół wyższych, ponieważ to daje również dodatkowe punkty rekrutacyjne. Oprócz tego mamy też doświadczenie w pracy w laboratorium, więc tak naprawdę mamy już część pracy wykonanej za sobą i mamy o ten punkt lżej na pewno na studiach.
Drugie miejsce w województwie należy do zespołu szkół ekonomicznych, który znalazł się również na wysokim 90. miejscu w Polsce.
Cała szkoła przyczynia się do tego, uczniowie, którzy udzielają się każdy w innej sferze życia szkoły i też każdy ma inne pasje i zainteresowania, lepiej mu idzie dany przedmiot i tym samym osiąga jakieś sukcesy.
Ekonomik między innymi tym, że ma bogatą paletę dodatkowych zajęć teoretycznych i praktycznych.
Nasi nauczyciele bardzo dużo pracują nad tym, żeby zdobyć dodatkowe umiejętności w kształceniu naszych uczniów w 6 zawodach w szkole. Natomiast ważną rolą jest to, żeby nauczyciel wiele umiejętności, wiedzy przekazał uczniowi na lekcji.
Później są tego efekty, na przykład w postaci wielu olimpijskich laureatów, a tematyka jest ambitna.
Olimpiada Wiedzy i Umiejętności Menedżerskich, Olimpiada Warto wiedzieć więcej o ubezpieczeniach społecznych. W naszej szkole jest też Olimpiada Wiedzy Ekonomicznej organizowana.
Jak mówi prezydent, miasto Olsztyn przeznacza duże środki z budżetu na rok 2024 właśnie na edukację i opiekę wychowawczą. W ramach wydatków bieżących i majątkowych w sumie jest to 750 milionów złotych.
To są ogromne pieniądze, ale to są bardzo dobrze zainwestowane pieniądze, bo przecież doskonale wiemy z tych wszystkich inwestycji, które realizujemy, inwestycja w przyszłość, w nasze dzieci, w naszą młodzież, w rozwój naszego miasta i tego najmłodszego potencjału jest niezwykle istotny, bo oni będą stanowić o naszej przyszłości i dalszym naszym rozwoju pięknego miasta Olsztyna.
Tytuł Złotej Szkoły, na który pracuje cała jej społeczność, z pewnością będzie miał wpływ na zbliżające się nabory do tych szkół. Te najlepsze zawsze cieszą się największą popularnością.